Rozdział jedenasty. Czasami w chwilach zdenerwowania Brady Hartsfield powtarza trasę swojego największego triumfu. To go uspokaja. Tego piątkowego wieczoru nie wraca do domu po odstawieniu furgonetki i paru obowiązkowych żartach z Shirley Orton w biurze. Zamiast tego jedzie swoim gruchotem do miasta. Nie podoba mu się zarzucanie przód i tył i zbyt głośny klank silnika. Wkrótce będzie musiał przekalkulować koszty naprawy w porównaniu z kosztami nowego samochodu, nowego używanego samochodu. A Honda matki potrzebuje naprawy jeszcze bardziej rozpaczliwie niż jego Subaru. Nie, żeby ostatnio matka często wyjeżdżała i bardzo dobrze, skoro ciągle jest zapruta. Wycieczka szlakiem wspomnień zaczyna się na Lake Avenue, tuż za jasnymi światłami śródmieścia, gdzie pani Trelawney zawsze w czwartkowe noce parkowała swojego Mercedesa i prowadzi dalej przez Marlborough Street do City Center. Jednak tego wieczoru Brady dociera tylko do apartamentowca. Hamuje tak nagle, że samochód jadący za nim o mało na niego nie wpadł. Kierowca naciska klakson w długim, wściekłym proteście, a Brady nie zwraca na niego uwagi, jakby słyszał syrenę mgielną z drugiej strony jeziora. Kierowca wymija go i opuszcza okno po stronie pasażera, żeby wrzasnąć na całe gardło „Dupek!”. Na to też Brady nie zwraca uwagi. W mieście na pewno są tysiące Toyot Corolli, ale ile niebieskich Toyot Corolli ma na zderzakach naklejki z napisem „Popierajcie miejscową policję"? Brady gotów się założyć, że jest tylko jedna. I co do cholery tłusty eksgliniarz robi w apartamencie starszej pani? Dlaczego odwiedza siostrę pani Trelawney, która teraz tam mieszka? Odpowiedź wydaje się oczywista. Detektyw Hodges